Dobry. Jeszcze nigdy tak późno nie nagrywałem vloga. Jest godzina 20:30 czy jakoś tak i teraz dopiero siadam do nagrania. Zazwyczaj mam już nagrane wcześniej i tak naprawdę po tym, jak Adę wykąpiemy i nakarmimy, to wtedy siadam już do montażu. A teraz dopiero siadam do nagrywania. Ale okej, nieważne. Wczoraj rozmawialiśmy na inny temat, ale też powiedziałem, że dzisiaj porozmawiam o medytacji, o byciu mindful, w sumie bardziej o byciu mindful niż o medytacji. I o co chodzi? W sumie nie będzie to żaden wykład książkowy, żadna super teoria i tak dalej. W ogóle nie wiem, czy nie wnerwia was to światło, które jest za mną. Chwilę. O, chyba teraz jest lepiej. Nie będzie to żaden wykład, nie jest to jakby wyrocznią to, co teraz powiem w kwestii medytacji, w kwestii bycia mindful, ponieważ nie jestem ekspertem i sam wiem tak mało, że to jest po prostu aż, aż straszne, że ja wam będę cokolwiek na ten temat opowiadał. Ale powiem wam, czego nie powinniście robić i chcę wam zaoszczędzić jak gdyby czasu, który ja zmarnowałem, popełniając błędy, które popełniłem. Mianowicie, jak kiedyś zainteresowałem się medytacją, mindfulnessem, zacząłem czytać artykuły na ten temat, oglądać filmy, w jaki sposób powinienem do tego podejść, jak powinienem to robić, czy powinienem, nie wiem, siedzieć normalnie na krześle, w fotelu, jak to robię, czy powinienem siedzieć po turecku, nie wiem, czy powinienem leżeć, bo są różne szkoły jazdy. Puenta jest taka, że to jest naprawdę nieważne. I błąd, który możecie zrobić, gdy zaczynacie się interesować medytacją i byciem świadomym chwili, czyli mindfulness, to jest przeteoretyzowanie tego tematu. Czyli czytanie za dużo, próbowanie doskonalenia samej medytacji, kiedy tak naprawdę medytacja i bycie świadomym chwili, ktoś bardzo fajnie to porównał do deszczu, że krople spadają i każdy świadomy moment, każda chwila to jest skupienie się na każdej z tych kropel. I co jest najlepsze, ja jak zaczynałem się bawić w medytację, to bardzo się często irytowałem, że czemu mi to nie wychodzi, czemu się ciągle rozpraszam, czemu ciągle umysł się skupia na tej rzeczy, na tej rzeczy, na tej rzeczy. Dopiero potem sobie przypominałem, aha, dobra, muszę się skupić na oddechu. Znowu jak gdyby skupiałem się w sobie, nad tym, co się teraz dzieje, że siedzę teraz, medytuję.
A potem znowu umysł zaczynał sobie skakać. Aha, tutaj, tutaj, tutaj. I dopiero po chwili kapowałem, aha, dobra, znowu myślę o czymś innym, dobra, no to wracamy znowu do mnie. I się tym denerwowałem. A tak naprawdę w byciu świadomym chodzi o to, że żeby zaakceptować to, co się dzieje. Nawet jeżeli nasz umysł zaczyna skakać po różnych tematach, jakby poza naszą świadomością i potem dopiero, nie wiem, po 5 minutach się kapniemy, że o kurde, znowu się nie skupiłem na oddechu albo na tym, że siedzę teraz i co się teraz dzieje, to to nie jest problem, bo to jest normalne dla umysłu, że on skacze po różnych tematach, bo tak po prostu on działa. Nawet jeżeli się nie skupimy, to on po prostu będzie sobie tak przeskakiwał, aż zauważymy, że przeskakuje. I w byciu świadomym właśnie i byciu mindful chodzi o to, żeby obserwować te zmiany bez oceniania ich. Czyli nie tak jak ja kiedyś się wkurzałem, czemu mój umysł ciągle skacze na różne tematy, czemu ja się nie mogę skupić i czemu ja się tak rozpraszam. Okej, whatever, rozproszyłem się, trudno. To znowu się skupiam do siebie. I medytacja nie jest czymś, co się nauczycie i wam zaskoczy i aha, siadacie, zaczynacie medytować i wyłączacie umysł i się skupiacie na tym, co się dzieje tutaj. Tylko to jest ciągła taka walka właśnie, że okej, ja siadam, skupiam się, jestem tutaj, medytuję, nie wiem, skupiam się na oddechu, wdech, wydech, wdech, wydech i nagle umysł zaczyna mi skakać gdzieś indziej. Okej, widzę, że zacząłem myśleć o czymś innym, widzę, że myślę o czymś tam, myślę o czymś tam, dobra, skupiamy z powrotem uwagę na mnie i znowu ściągam uwagę na siebie. Znowu umysł mi gdzieś ucieknie, to znowu po chwili ściągam uwagę i skupienie do środka. I jak tylko się zaakceptuje właśnie to, że tak to wygląda i że to nie jest nic złego, to medytuje się o wiele lepiej, naprawdę. Kolejną rzeczą jest to, że ja nie praktykuję medytacji takiej, że mam jakiś czas wydzielony każdego dnia, że siadam sobie w zaciszu domowym. To trudno nazwać czasami zaciszem domowym, jeżeli się ma dziecko ząbkujące, ale to taki off-topic. I to nie jest tak, że mam właśnie wydzielony jakiś czas każdego dnia, gdy siadam i medytuję na przykład przez 10 minut albo 15 minut. Kiedyś próbowałem coś takiego robić, teraz po prostu nie mam na to czasu, ale staram się cały czas w ciągu dnia być świadom tego, co się w danym momencie dzieje. Bardzo prosty przykład. Ile razy wam się zdarzyło, że na przykład wracaliście z pracy do domu i kompletnie nie pamiętacie, co się działo po drodze? Ile razy wam się zdarzyło, że na przykład jedziecie samochodem z pracy do domu i kompletnie nie pamiętacie, co się wydarzyło po drodze, ponieważ wasz umysł po prostu już jedzie na autopilocie, myślicie o tym, co trzeba zrobić w domu, co ugotuję na kolację, co zrobię na obiad, a jak się jutro ubiorę, a co jutro zrobię. I nawet nie skupiam się na tym, co się dzieje w tym momencie. I fajną rzeczą mindfulness jest to, że możecie ćwiczyć to dosłownie gdziekolwiek. Wychodzicie chociażby, jak pracujecie w biurze, wstajecie, wychodzicie do kibla. Skupiacie się na tym, że idziecie. Nie myślicie wtedy na przykład o tym, która jest godzina i co będę jadł dzisiaj na obiad. Nie, tylko po prostu skupiacie się na tym, że idziecie. Jeżeli na przykład idziecie na zakupy, a macie jakieś buty, które wam stukają, to na przykład spróbujcie się skupić na stukocie, który te buty wydają. Zamiast myśleć w głowie już o tysiącu spraw, a muszę zadzwonić gdzieś tam, muszę coś zamówić, muszę coś kupić, muszę coś zjeść, muszę coś tam załatwić. Skupcie się po prostu na tym, co się akurat dzieje w tym momencie. I jasne, że wasz umysł będzie skakał w różne miejsca i w różne tematy, ale starajcie się potem znowu ściągać tą uwagę do tego miejsca, gdzie chcecie, żeby była, czyli na przykład do tego, co aktualnie robicie. I to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ ja na swoim przykładzie zauważyłem, że jeżeli nie bawiłem się jeszcze w mindfulness, to bardzo często się nakręcałem. Na przykład zaczynałem się stresować, bo mój umysł zaczynał skakać po jakichś myślach, zaczynałem sobie wymyślać jakieś scenariusze, że co może się wydarzyć w jakiejś sytuacji, albo podczas jakiejś poważnej rozmowy, co ktoś może powiedzieć i umysł już się przygotowywał, aha, to w takim razie co ja odpowiem, jak ktoś coś powie, aha, to co zrobię, jak coś się wydarzy i tak dalej. I to się tak nakręcało, nakręcało i się stresowałem coraz bardziej. Kiedy jest się mindful, to i się aktywnie ćwiczy to, to umie się bardzo szybko zauważyć, kiedy umysł skacze na jakiś inny temat, a nie skupiamy się na tym, co się dzieje aktualnie faktycznie. I dzięki temu unikamy wielu takich spiral, gdzie sami nakręcamy się i zaczynamy się stresować jakimś tematem albo jakimiś myślami, które zupełnie tak naprawdę dotyczą sytuacji, która nigdy nie wystąpi, albo prawdopodobieństwo zdarzenia się tego jest bardzo nikłe i bardzo małe. Nie wiem, czy ten odcinek jakkolwiek komukolwiek z Was pomoże, ponieważ nie uważam się za eksperta od medytacji, ale chętnie z Wami porozmawiam na ten temat. Jeżeli ktoś z Was medytuje, to napiszcie proszę w komentarzu, jakie są Wasze doświadczenia, bo pamiętam, że kilka osób napisało, że chętnie posłucha o medytacji, jak pod którymś z filmików prosiłem, żebyście zostawili informację, czy te tematy, które kiedyś zapowiadałem, między innymi medytacja, czy Was by interesowały. Więc to jest mój punkt widzenia na tą sprawę. Jeżeli nie jesteście jeszcze na grupie, to zapraszam Was, link bit.ly/wsadpower. Powinien działać nadal. Dawno go w sumie nie czytałem na głos, więc teraz tak zacząłem się zastanawiać, kurde, czy ja mówię dobry link w ogóle? Okej, nieważne. Wszystkie linki są i tak w opisie pod filmami, więc traficie bez problemu. Ciekaw jestem, jakie jest wasze podejście do kwestii takiej świadomości tego momentu medytacji i czy w tym zabieganym świecie ktoś z was się w to bawi, bo to w sumie nie jest taki niszowy temat i sporo jest osób, które się bawią w medytację, że faktycznie siadają na przykład codziennie na przykład pół godziny albo 15 minut i medytują. I fajną rzeczą w medytacji jest to, że nie można jej robić źle, tak naprawdę. I to jest całe piękno tej medytacji. I druga sprawa, którą chciałem szybko poruszyć w tym filmiku, to to, że dostałem jakiś czas temu zaproszenie na film Lego Batman do IMAXa, na uroczystą premierę filmu. Rozmawiałem z Madzią i niestety nie damy rady oglądnąć tego filmu razem. Niestety nie mamy z kim zostawić wtedy Ady. Więc sprawa wygląda tak. Jeżeli jesteście z Krakowa i okolic lub możecie być w Krakowie w dniu, właśnie, jakim dniu? 7 lutego, to jest przyszły wtorek. Film jest o godzinie 19 w Galerii Plaza na Alei Pokoju 44 w Krakowie.
I zróbmy tak. Pierwsza osoba, która napisze komentarz, że jest z Krakowa i że pójdzie ze mną do kina na ten film, to idzie ze mną na ten film na Lego Batman. Pierwsza osoba, która napisze, że pójdzie ze mną do kina, to widzimy się we wtorek 7 lutego. Film jest o 19, więc pewnie jakoś przed 19 się spotkamy na miejscu i sobie oglądniemy razem filmik. Oczywiście od razu mówię, że ryzyko jest takie, że pewnie będę nagrywał coś do vloga, więc możecie się załapać po prostu na nagranie odcinka wtorkowego do daily vloga, więc to jest jedyny minus, że możecie się pojawić <laughs> w daily vlogu we wtorek. Więc kto z Was ma czas we wtorek i jest w okolicach i może ze mną się przejść na ten film, to zapraszam serdecznie. I w sumie pozostaje mi tylko życzyć Wam spokojnego weekendu, naładujcie akumulatory, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobał ten film. Widzimy się w poniedziałek, nie zapomnijcie zostawić w komentarzu, kto pierwszy, ten lepszy. I widzimy się w kinie we wtorek, a my widzimy się z naszą vlogową, brodatą bracią w poniedziałek na kolejnym daily vlogu. Więc to by było na tyle. WSD Power. Na razie.